Elo, elo, witam wszystkich w kolejnym odcinku z misji. Tym razem cały czas robimy misję minuta od, o, do północy, gdyż nie udało nam się wygrać traina ostatnio w pełni. No i musimy jeszcze zrobić cztery rundki zwycięskie na mapie Train, więc dzisiaj sobie ponownie trzaśniemy turniejka. Zaczynamy!
Dokładnie.
No, Dorian dzisiaj jest w formie, bo sobie nowe haksy ściągnął, więc jak najbardziej nie możemy tego przejebać. Po prostu nie ma takiej opcji nawet, no w życiu.
No nie.
Zwycięstwo mamy w kieszeni. Dorian, a ty jesteś przygotowany, że o osiemnastej nagrywamy?
Dokładnie. Mhm.
Bardzo dobrze. Ej, właśnie, ale jak ty, ten, jak ty y, pisałeś do Steama, to mhm. była tam po prostu taka rubryczka jak skradzione itemy?
Tak, tak, tak.
A, widzisz, czyli rubryczka w ogóle taka była.
Ten, ale siedem dni podobno typek czekał i mu oddali, nie? No to dajmy im czas.
Aha.
Jak ja dopiero naprawdę tak wczoraj napisałem dobrze, no to...
No właśnie, zjebałeś, że od razu tego nie napisałeś.
No, no.
No nic, lepiej później niż wcale.
No, no.
No dobra, zaczynamy, tylko proszę cię, nie stukaj tak w tą klawiaturę.
Okej.
No po prostu, nie, no nie mogę, po prostu jak ty napierdalasz w tą klawiaturę z całych sił, że cała ten, cały C S się trzęsie i w ogóle wszystkie serwery. To dramat po prostu. Jednego gracza, czy ja mam jakiś bóg, coś mi się zacięło. O, jest.
O. <laughs>
Śmiesznie. Ech, no dobra, czas na mapę Train. Wow.
Way.
Ale będzie się działo dzisiaj. Uhuhu. Co to będzie za wyzwanie? Co to będą za emocje? Czy z, razem z Dorianem zwyciężymy?
Ładnie.
Nie wiadomo. Być może tak, ale równie dobrze możemy to przejebać.
Co to teraz zaczynamy?
No, ewentualnie, wiesz co? Ewentualnie może jakoś w T S-ie da się ustawić tą wykrywalność głosu, co nie? Bo ty masz, masz tą i po prostu zmniejszysz sobie wykrywalność głosu, a do mikrofonu będziesz mówił po prostu donośnie.
No, no, no. A.
Dzięki temu nie będzie łapać przycisków, a będzie łapać twój głos.
Rozumiem.
Ej, zobacz, mamy chyba wygramy, bo zobacz, przeciwny team to tylko klan jakiś. To chyba mamy wygraną w kieszeni już.
A, coś w tym jest.
No, bo jak klan gra, to klan zawsze przejebuje. Klany to, klan to nuby. Będą chodzić razem, mało taktycznie, no i przejebią wszystko. Bo wiadomo, że żeby wygrać... Ale w ogóle to patrz, oni są z Polski w ogóle, żeby było śmieszniej.
Skąd wiesz?
No a po, po nikach tak domyśliłem się.
Ruskie?
Nie.
Mówię o przeciwnym teamie, nie o naszym oczywiście.
Zdrawstwuj, towarzysz.
Говорит русские?
Ja, Parius!
Ja, hello, I Russia.
A...
Suka, suka, suka!
Widziałem to mat?
Ej, no ten, Dorian, zobacz na ich niki.
Easy.
Gałgan z Polszy, niezniszczalny.
Mhm.
No to są Polacy, no.
Polaczki, cebulaczki.
No. A co ty udawałeś Ruska teraz?
Tak.
Aha, spoko. No to niestety chyba się trochę przeliczą.
Za twój towarzysz.
Drop U S P, drop U S P.
Ruski.
Ruski, Ruski.
Towarzysz, towarzysz.
Sergey.
Sergej.
<laughs> No nie, Dorian, co ty robisz?
Find and kill Sergey.
Teraz będą mówić cały czas po rosyjsku. Przez cały mecz. <laughs>
B, it's B.
One upper.
It's B.
I'm low H P.
Last one.
No widzisz, mówiłem ci. Oni po prostu ten, granie taktyczne. Będzie łatwo, Dorian, bo mówię, klan po prostu to zawsze jest największe nubstwo. <laughs> Ja nie wiem, chyba zakłada się klan po to, żeby przejebywać mecz, naprawdę. <laughs> Przecież wszyscy wiedzą, że spontaniczna gra bez, <laughs> bez jakiegokolwiek pokrycia jest naj, najlepsza. Zawsze. Zawsze ja tak uważałem po prostu. Dobra, idę im zrobić takie małe tornado. <clears throat> Na szybko. Bo teraz mają eko, to zrobimy małe tornado. No ale się zdziwią. Nie no, mogą być w sumie przygotowani. No i pozamiatane. <laughs> Jest. Dorian, wiesz co? Jako że to jest klan, to pewnie oni będą jeszcze iść jedno eko, bo klan nie myśli. <laughs>
Albo się odpalą.
A, ogólnie, no może, ale ogólnie zobacz, trzy, dwa zwycięstwa już mamy, jeszcze tylko jedno i zrobiliśmy misję. Myślisz, że damy radę?
Szkoda, że wczoraj przegraliśmy, bo mi się seria taka dobra zrobiła, może miał awans.
A, no szkoda w sumie, no, mógłbyś mieć awans, bo jak ja już miałem awans, to ty też mogłeś mieć.
No a tam dużo tych trzeba właśnie wygranych.
Dobra, od, od strony B czysto. Idą na A.
Aha.
Oni chyba tam od longa poszli, co nie?
Tak.
It's B, it's B.
Odbij od tyłu poszli, co nie?
City. No. Wait, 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 we have one.
Gdzie jest ostatni?
No.
No i pozamiatane, no jak nic nie musiałem robić w tej rundzie. Totalnie nic. Dobra.
Jakiś opuszczony ten train.
Jakim cudem go nie załatwiłem? Na B i dwóch wbiło.
It's V, it's V. V, V, V.
Ej, ale jakim cudem, kurde? Nie wiem, po prostu zawsze z P dziewięćdziesiąt takie ładne heady wchodzą, a teraz mi nie wszedł.
Where are they?
A miałem dużo czasu, żeby ten head wbił. W sumie. No ale dobra, ugracie, bo widać, że nie ogarniają.
Go, go, go.
One hit, one down. Bomb down.
Dorian, jak ci idzie?
A, chyba dobrze.
Try to pistol.
No, odzywaj się coś, nie siedź tak cicho cały mecz.
No. O.
Siedzisz tak cichutko, nic się nie odzywasz.
Kurde. Nie dają nikogo zabić to.
No. No jak nie dają? Przecież masz pięć, pięć, masz pięć fragów przecież.
O Jezu, ale porysane.
O, dostałem M-kę nawet od kogoś. Miło.
Porysane ten wulkanik.
Może być, w sumie.
Za dziesięć euro.
No, skoro dostałem już M-kę za darmo, to nie będę z niej rezygnował.
Ładnie. Nie ma co. Where?
Nie wiem, gdzie jest.
Nie wiem, czy przypadkiem od longa nam pleców nie zrobili.
C T.
Ty.
C T B.
B, B, B. Jezu, siedemdziesiąt osiem w dwóch. Ja nie wiem jakim cudem. Już się ruszyłem. Hop. Po lewo. No, w środku będzie pewno. A ja wupa. Uciekaj.
Dobra, no to już teraz. Kurde, myślałem, że może nie trafi. <clears throat> No cóż, jeden meczyk wygrali, no ale jeden to za mało.
Dokładnie. Scoutem.
Bo my wygramy wszystkie szesnaście.
Tak jest. A już chyba misję zrobiliśmy, co ta?
Tak, tak, misję już zrobiliśmy. No nie mieliśmy dużo, musieliśmy tylko trzy rundy wygrać, żeby misję zrobić.
No właśnie. Nikt na B nie poszedł.
No nie. Gdzie są?
Nie wiem.
Kurde, no jak oni idą?
Ty.
Na bez chyba wbili.
Ty, ty.
Nie wiem, nie wiem, którym, ja nie wiem, przebiegłem przez całą mapę, nic się nie wydarzyło.
No jest, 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 po środku. Po... What the fuck?
Kurde, no co jest?
Oni biegają.
Całą mapę przebiegłem, nic się nie wydarzyło. Nie wiem, którędy oni przebiegli.
Też kurde ten.
Jacyś pojebani.
Ja nie wiem, którą oni chodzą.
No, jakoś dziwnie, co nie?
Strasznie.
Spróbuję i zobaczę, czy na longu będą. To może spróbuję zraszować, jak nie.
It's B.
Tam są, nie? Środka.
Gdzie są?
Tu po lewo, po lewo. Będzie tu, tu jest, widzisz go? Nie widziałeś go?
Nie, nie widziałem. Znaczy na początku nie wiem, bo nie wiedziałem.
Po lewo. Dobra, tu już to wszystko. Na B. Paka na B.
B.
Szybko, wyjmij kosę, wyjmij kosę. Okej. Okay. Ostatni. Last one, last one. Plecy mu robisz, nice.
Kurde, nie zdążyłem.
Defuzuj, defuzuj go.
Jest, ja zdefuzowałem. Jeszcze we mnie strzela. Pierdol się. Ja byłem pierwszy, byłem pierwszy, nie kłóć się.
No, nie, nie ten, no.
Kick Bladii. Kick Bladii.
Why?
Kick Bladii.
Why do you? Uh, steal my bomb!
Steal my bomb.
<laughs> Trudno, ma pecha.
Proszę.
F K.
Blue, please.
I'm F K for the fucking shit for Bladii.
I kick you, Blue.
It's okay, but I don't wanna play with that motherfucker.
What the fuck w ogóle?
Easy, dude!
I clear the spawn and he steal my bomb. It's fucking shit.
Long. Every.
My nigga, come on.
All long. Jaki on jest pojebany.
Kill all and I defuse, then it's okay.
Jaki on jest pojebany.
Last one, last one.
<clears throat> No, ma pecha. Trzeba było ten.
Blady, widzisz go? Blue, come on, just do it.
A, widzę go.
Człowieku.
A co on robi? Będzie awkować teraz?
Czy?
Dobra, walić go.
Klikniemy go, jak coś.
To kikniemy go ewentualnie.
Dropnij mi M K.
Gdzie jesteś? Tutaj.
Tutaj. Okej.
No, nie umie grać, niech awkuje jeju.
No.
Jego problem, i tak prawdopodobnie bez niego wygramy.
Dokładnie. One more B, one more B. It's B.
Gdzie są?
It's B. Blue, just play or I kick you, man.
No, no, no. I vote no.
Dobra, dokikuj go.
I give you last chance. No, demo.
He defuse.
Mocno obity jeden.
One more. Last one. Mid. Here, here, here. Down. Nice, dude, nice. Just do it, just do it. Nice.
Dobra, elegancko.
Green, good play, good play. <laughs> Steal my bomb. No ale on wchodził po tym, tym jak, jak jakiś kaleka.
No, no Boże, mam pecha i ukradłem mu jego bombę. Daj spokój, to jest po prostu śmiech na sali.
Blue, drop me.
No.
Blue.
Ja wezmę semkę, dobra. Obijał się, wchodził jak ten miernota. I tak ostatnio przez te dwie rundy nie mogę nikogo załatwić ostatnio. Bo ciągle mi albo pod celownik mi wpadają <laughs> ci przeciwnicy.
A tam. A to jest jakiś kurde troll jebany. Już niech nie przesadza, ty.
No. Za tego może dostać, jak to się nazywa?
Coś takiego.
Za...
Tak, griefing.
Za griefing.
Tego zreportujemy.
No i nie wiem, gdzie jest ostatni. Gdzieś chyba na respie stał. Gdzie jest ostatni?
One on y, toilet, toilet. Tam na, z przodu nie przyszedł. Z przodu, z przodu.
Ale wziął bombę? Nie wziął bomby.
Nie wziął, nie wziął. Weź tam, patrz się. Nice.
No. Pozamiatane.
Teraz to żeś kurde dużo.
Prawie ace. Czterech załatwiłem.
Nice. Teraz to żeś pozamiatał.
No, widzisz? Taktycznie trzeba. I to zemki, co nie? Już, już stwierdziłem, nie będę brać tej P dziewięćdziesiąt, bo zemki też się dobrze strzela.
No i kurde, zajebiście.
No, i elegancko. Tak właśnie, po...
Następną jaką mamy mapę?
Yy, właśnie nie wiem, czy następna mapa nie jest jakaś taka, jakiś research. Research to chyba następna mapa.
O, to jest jakaś nowa.
No, grałeś w ogóle na researchie choć raz?
O, tam raz grałem parę razy, nie na deathmatchu.
Ale plecy chciał mi zrobić.
It's very boring match.
Half H P.
Elegancko! A co, ten niebieski cały czas awkuje, czy już ruszył się?
Ja nie wiem, on chyba już ruszył. Dropnij mi Bladii, bo widzę, że ty przy kasie.
Dobra, gdzie jesteś? Yy, tu. No jasne, jasne, ci mogę dropnąć ile chcesz w sumie. Mam od chuja tego. Bo nie umieram ostatnio.
Dziękuję. No widzę szesnaście tysięcy, kurde.
No, no nic, no wiesz, jak przez kilka rund już w ogóle nie umarłem i praktycznie wiesz, to mi się wszystko gromadzi. Och, zaczaił się!
It's a.
Był tam na wejściu, na wyjściu.
It's a.
Jest tam na A.
Yeah, here go.
Nie wiem, jak to się nazywa. Zobaczmy, gdzie jesteś. A ty nie żyjesz. Ach.
See, see you, see you.
Ale.
Last two, last two.
Powiem ci, że na nasi tak to mogą. Nasi to ugrają, możliwe.
Last one.
Ostatni. Och, ta, ale powiem ci, że prawie ugrałby nasz, wiesz?
Nice, nice. Prawie, prawie.
Tak w sumie na farcie troszeczkę, widzisz? I po, powiedz mi tak, i patrz, gra klan przeciwko losowemu teamowi.
Dropnij.
Jasne. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Yy, trzymaj.
Dzięki.
Gra, gra klan przeciwko losowemu teamowi. No to przecież proszę cię, no zobacz co to jest. To jest klęska tego teamu.
Dobra.
To jest dziwne wręcz, bo oni stosują, bo wiesz, my nie stosujemy praktycznie żadnej taktyki, a oni?
Pięciu, nie? Rozmawiają tam, latają się. Przez Skype i... Help me. Nice, thank you for help.
A gdzie są?
Two last, uh, he's pushing, last, more, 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 one more.
Gdzie oni są?
Na, na, tutaj są, tu są wszyscy, tu są wszyscy. Schodź z drabiny, bo cię nie będzie ten. I po prawo. Nice. To chciałem powiedzieć.
Ale zrobiłem wejście smoka.
No, no, się dzieje.
<laughs>
Jeszcze. Czyli znowu mi dropniesz, rozumiem? No.
Boże, czy ty... Dobra, tu leży jakby co.
Nie mam w ogóle pieniędzy.
Tu leży jakby co.
No, dzięki. Widzisz, mi tylko zostaje dwa dwieście na ten.
No widzę, jak ty to robisz, że ten wydajesz tyle hajsu?
Z całym wyposażeniem. No bo ja ginę cały czas.
Rozrzutny jesteś.
Nee.
<laughs>
Trochę tutaj, trochę tutaj, wiesz, no do kieszeni też coś trzeba wziąć.
Bomb here. On long.
It's B.
Bomb here. Jakby co to jest bomba? What the fuck?
What are you doing, dude?
It's B.
Why you kill me? Green.
Co on teraz odpierdolił?
Because you say it's B.
No nie wiem.
It's not B.
No, I don't say B.
It was A.
Blue, blue.
Yeah, you... No, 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 I had mute Blue.
Blue say B.
Blue said nothing to me.
Okay, I kill you in next round, sorry, dude.
Easy, easy.
I kill you.
You are a liar, my friend.
Easy frag. Guys, easy.
Go zgłoś za griefing, kurwa.
Ale nie wiem, o co chodzi, no po prostu to teraz jakieś jaja są po prostu, co to, co to było?
Weź go zgłoś za griefing, kurwa.
No, za griefing zgłoszę.
Prowokuje mnie to.
And I shoot zoom less.
Zgłoś. Griefing. Tego elefanta też w sumie. Za griefing.
Ta, jego też zgłośmy.
No, po to jest po prostu, nie wiem, no śmieszne to jest. Ale nie zabijaj na respie przez przypadek.
Nie no, wiadomo. You say it's B. It's not B. It's A.
Ładna na jest.
Tylko mnie nie kiknij przypadkiem.
Dobra.
Będziemy
Mam lagi straszne nagle, co się stało? Nie myślałem.
It's A, it's A. It's A, guy. It's A.
It's A, it's A, half A. Oboje mają po pięćdziesiąt życia.
A gdzie są?
A twenty H P.
B, B, B.
The other guy on A. C T.
Po pięćdziesiąt życia ma. Lewo, lewo jest tam. Dobra, nice.
<laughs> Znaczy nie, ja go załatwiłem.
Easy peasy lemon.
Nie zdążyłem dobiec, tak. W tej rundzie nic nie zrobiłem. W sumie widziałem wrogów, ale jakoś nikogo nie zabiłem. Co nie?
My friend Russian. Why not talking to me?
Co?
Russia.
Co?
Uh, peace gay?
Gówno. <laughs>
Peace gay?
Coś go, co, co, co?
All Lucky Luke. All Lucky Luke.
Co jest grane? What the fuck?
Why no Lucky Luke?
Czemu? Jak wygrywacie?
thirteen two. Easy peasy.
Boże, co za trolle! Wszyscy tu są jacyś wielkimi, jednymi wielkimi trollami.
No. Zauważyłem.
Tylko Boże, no jak wszyscy ten... Jeden jest chyba back. Jeden back jest, Dorian, tak mi się wydawało.
Tak?
Dobra, sam to załatwię. Dobra, w sumie oprócz podstawienia bomby, to nic w tej rundzie nie zrobiłem.
Hm.
No dobra. To widzisz, łatwy mecz. Mówię ci, jak się trafia na klan, to po prostu wygrana w kieszeni.
No właśnie, zawsze jak na klan trafimy, to...
Co nie? Patrz, na jak jeden z klanów wyszedł, stwierdził, że nie będzie grać.
O, musiał, musiał rage quit być.
<laughs> Pewnie jakiś szef. <laughs>
No, wiadomo.
Zdenerwował się, że taki dobry team. O, jaki tu! Jak mnie tu zrobił? Jak się z nimi zacząłem bawić. <laughs> Ej, to była taka zabawa trochę, bo ja musiałem przeładować, co nie miałem na amunicji, to zacząłem biegać w kółko. O, po drugiej stronie wagonu jest chyba. <clears throat>
To jestem.
To zacząłem biegać wokół wagonów, co nie? Żeby oni zaczęli mnie gonić. <laughs> Ale beka była. <laughs>
Jezus.
No nie są zbyt ogarniającym teamem, szczerze powiedziawszy. Za bardzo nie og- Myślisz, że wygramy to? Jak myślisz, Dorian? <laughs> Dorian, jak myślisz, wygramy?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
<laughs> Co tak słabo, klanie? <laughs> No i pozamiatane!
Easy wreck.
Good game, easy peasy, fun.
Easy peasy wreck.
Ej, na kolonie was nie zaprosili? Tam pasza bajce przy ktoś?
Kurwa.
No, suka, suka,
Nie, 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 to słabi jesteśmy, dwa na dziesięć.
My friend.
suka, suka,
No
Ja też.
blядь.
biceps, my friend. No
Może byście
<laughs> Dobra, dobra.
wodę podawali.
biceps is low.
Please die.
Ej, ale patrz, teraz nam dodali udało słabsze rangi, zobacz.
Teraz to widzisz.
No, bo wcześniej, pamiętasz, wcześniej mieliśmy na przykład rangi, że dałoby, same skrzyżowane były, a teraz zobacz.
O, dropło mi skrzynkę.
A ja nie widzę, nic mi nie dropło.
No, mi dropło, bo mi pokazało, jak wyszedł.
<clears throat> No to elegancko. I tak właśnie zrobiliśmy kolejną misję, tym razem z Minuta od północy na mapie Train. Następna, następna misja będzie z Resorta. Elo, elo!
Hello.